Panie burmistrzu, za nami rozpoczęcie osiemnastego przystanku Woodstock. Przed chwilą zszedł pan ze sceny. Robi to jeszcze na panu wrażenie po raz dziewiąty, patrzenie na, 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 na rozpoczynający się festiwal, czy już...
Naprawdę to nie jest dwa razy tak samo. To za każdym razem jest nowy festiwal, nowe przygotowania, nowy efekt, jakaś niespodzianka. Nie, do tego się nie można przyzwyczaić, to jest zawsze atrakcyjne.
Wczoraj rozmawiałem z Jurkiem Owsiakiem, powiedział, że będzie chciał, żeby Woodstock był organizowany w Kostrzynie tak długo, jak to tylko możliwe. Kostrzyn też chce, żeby Woodstock był organizowany tak, tylko jak, tak długo, jak to tylko możliwe.
To pewnie tak jest, bo od samego początku umawialiśmy się w cudzysłowie w ten sposób, że tak długo będzie u nas, jak długo z jednej strony będzie chciał tego organizator, czyli Jurek Owsiak i fundacja, a z drugiej strony tak długo jak my będziemy w stanie sprostać jednak ciągle rosnącym wymaganiom związanym z organizacją przystanku. Na razie dajemy radę, wydaje się, że w najbliższe lata byśmy też dali.
E, wiem, że spotkał się pan z panem prezydentem, wypowiedział się w ciepłych słowach o Kostrzynie.
Spotkanie miałem zaszczyt odbyć dwukrotnie. Pierwsze takie oficjalne spotkanie samorządowców z prezydentami obu krajów to było w Kistin Kids. Natomiast drugie spotkanie, którego się w ogóle nie spodziewałem, bo nie było planowe, było zaraz po otwarciu na zapleczu sceny, na w zasadzie życzenie pana prezydenta, który za moim pośrednictwem chciał państwu, czyli mieszkańcom miasta, przekazać no, pozdrowienia, podziękował i pogratulował. Było to bardzo miłe.